Siemka, nowa letnia kolekcja w Dealzie jest i dawno nas nie było, także zapraszam Was na przegląd, jeśli macie ochotę. Dzień Dziecka już po Dniu Dziecka, także tym razem nie będziemy tutaj tych kategorii już roztrząsać. Za 8 zł kupicie takie foremki do kostek lodu, które zobaczcie są naprawdę duże. Tutaj jest tych kosteczek naprawdę sporo. Tutaj mamy też takie klasyczne z patyczkami po 8 zł. No i co tutaj jeszcze? Takie, zobaczcie, te wielorazowe kostki do lodu po 5 zł. Tutaj macie różne kolory, albo są w pojemniczkach też w formie takiej butelki obok za 12. Zaraz Wam pokażę. A jeżeli jesteście pierwszy raz na takim przeglądzie, to zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę. Nowością są też takie gry, to jest drink, zobaczcie, coś, no wiecie, tutaj coś w stylu takiego ping-ponga, tylko z piwkiem i z kapslem za 20 zł. Tutaj mamy też słomki metalowe i od razu w zestawie jest rurka do czyszczenia. 6 zł oraz za 20 zł różne takie urządzenia, noże, nożyce do grilla. Tutaj mamy też fajne foremki, zobaczcie, kaktusy po 6 zł. Słomki ananasy po 4. Tutaj mamy po 5 zł takie kubeczki, to są papierowe. I tutaj zobaczcie, po piątce też są tace różne, to też są papierowe, ale kupicie też oczywiście z melaminy, więc zaraz Wam poniżej tutaj pokażę. Tutaj są właśnie już kubeczki, to są z melaminy po 5 zł, miski po 6. Duży plastikowy dzbanek po 20 zł, albo tutaj mamy też takie dzbanki po dyszce. Tutaj są dwa rodzaje tac. Ta duża taca kosztuje 8 zł i jest też mniejsza za 6. Ogrodowego też jest kilka nowości. Między innymi są to lampki solarne okrągłe, bądź tutaj takie piękne właśnie kolorowe motyle. Motyle są po 12 zł. Tutaj są u góry plastikowe, takie mi to przypomina takiego tulipana właśnie. One są różne i tutaj zobaczcie, jest to jeszcze w zestawie 2 plus 1 gratis. One są po 8 zł.
Tuszki dla dzieci po 3 dyszki. Perfumiki, nie, to jest taka mgiełka, zobaczcie, z brokatem, taka wiecie, rozświetlająca, po 12 zł. Tutaj takie duże zestawy kosmetyków po 12, prezentowe albo maseczki po 20. 12 zł też takie kubki z wąsami. Tutaj mamy też, zobaczcie, taki ten też jest piękny. I on, zobaczcie, ile on kosztuje, 10 zł. I tutaj są takie w kokardki po 6 zł. Fajne też organizery do szafy po 20 zł. Na przykład macie tutaj za 10 na bieliznę, a te po 20 to są takie z półkami, ale one są bez całego stelażu, więc to też jest fajne. Tutaj są też fajne, zobaczcie, na bieliznę po 10 zł. Dobra, chodźmy dalej. Grille już te jednorazowe po 15 zł. To taka jest, uważam, przystępna cena, bo one mniej więcej wszędzie po tyle są. Tutaj mamy poszewki przepiękne, po 10 zł, słuchajcie, zielone, kolorowe i też te bardziej stonowane. Świeczki, takie małe, zobaczcie, to jest taka citronella, coś w tym stylu, po 7 zł. Tutaj mamy takie, które przypominają pojemniczek na miód za 8 zł. Albo te duże po 15. Dzbanki po 25. Tutaj są kubeczki w cytrynki po 10 zł. Tutaj są takie po 8. 20 zł sitka, ale one są takie płaskie, wiecie, o co chodzi. One nie mają tego wgłębienia, więc a takie do odcedzania właśnie, czy coś takiego są, też się na pewno przydadzą. Po 6 zł rękawice i po 12 ręczniki.
Butelka kaktus i też po 6 zł i ona też jest w Pepco i wydaje mi się, że ona w Pepco jest droższa. Te też są po 6 zł, te plastikowe. Tutaj macie 50 sztuk wkładów za 10 zł do airfryera. Dobra, lecimy dalej. Akcesoria biurowe, zobaczcie, cała masa przepiękne, fajne, silikonowe, takie tutaj po 20 zł piórniki. Tutaj są bardzo fajne kosmetyczki. Dokładnie jest ten sam cały model jak w Pepco, tylko w Pepco jest taka złota, a tutaj zobaczcie po 30 zł jest taka piękna w kwiaty. Takie pojemniczki turystyczne to są, wiecie, takie do szycia po 20 zł. Tu i po 20. 30 zł też takie solarne latarnie. Tutaj mamy, zobaczcie, jakie genialne koła do pływania po 25 zł. Donaty, w ogóle naprawdę świetne. W Pepco takich nie ma i w Actionie też nie. Girlanda bardzo ładna, LEDowa. Tutaj macie takie piękne kwiaty, ładne takie ciepło-żółte kwiaty, światło. 3,8 metra długości, aż za 3 dyszki. I tutaj dużo zabawek dla piesków po 5 zł. To są właśnie takie chłodzące też, zobaczcie, te gumowe można gdzieś tam podmrozić, żeby czy z lodówki po prostu wyciągnąć w upalny dzień. Z mojej strony to już wszystko, także dzięki wielkie. Słyszymy się na kolejnych przeglądach. Mam nadzieję, że uda nam się coś w Action udać nagrać. Pozdrawiam.